Kłaniam się w ten upalny dzień, a dziś jest środa. Taka krótka opowieść, nie wiem ile macie czasu, żeby mnie posłuchać. Ja jadę po dużych wertepach, ale za chwilę pewnie wyjadę na jakąś drogę już o lepszej jakości, także na razie trochę pobuja. Trochę też postuka, bo coś mi tu stuka w przednim prawym zawieszeniu. Mam nadzieję, że to nic poważnego. Sprawdzałem niedawno luzy, poważnych luzów takich, które by generowały takie stuki nie było. Zatem świeża sprawa. Jedziemy Laguną Jedynką, nie autem elektrycznym, ale tutaj kilka słów chciałem powiedzieć o autach elektrycznych i hybrydowych, bo miałem przyjemność rozmawiać ze strażakiem, rzecznikiem Komendy Głównej Państwowej Straży Pożarnej w Warszawie, Karolem Kieszkowskim, brygadzistą Karolem, e, brygadierem, przepraszam, e, Karolem Kieszkowskim. No i ów brygadier Kieszkowski opowiedział mi, jak wygląda kwestia gaszenia aut elektrycznych. No i powiedział mi też, że dwudziestego piątego maja um, oni mieli jakąś tam nowelizację przepisów, ustaleń, wytycznych, zwał jak zwał, a propos podchodzenia do pożarów aut elektrycznych i gaszenia tychże aut. I powiedział mi tu w sumie kilka rzeczy, bo jakby trochę piszę do internetu, trochę wiem, jak to działa, wiem, jak działają też kliki w internecie, jak zrobić, żeby się klikało. No i sami dobrze wiecie, że pożary aut elektrycznych są bardzo spektakularne obrazkowo, czyli zdjęciowo, a jeszcze jak się zrobi sklejkę, czyli kłęby dymu nad miastem i płonący samochód elektryczny, no to można tym straszyć, nie? Że płonące elektryki, elektryki niebezpieczne, elektryki płoną, samozapłony elektryków. No dobra, ale ów y, brygadier Kieszkowski powiedział mi, że tych elektryków to łącznie na przestrzeni ostatnich trzech lat spłonęło w Polsce szesnaście. Z czego trzy w ostatnim roku, czyli w tym roku, na chyba przełomie od marca do końca maja spłonęły trzy elektryki. Nie otwiera mi się brama. Spłonęły trzy elektryki i co? No i te pożary wcale nie są aż takie niebezpieczne, one są po prostu widowiskowe i niekoniecznie trwają tak długo, jakbyśmy się mogli tego spodziewać, bo po prostu te samochody, elektryki gasi się nieco inaczej, ale tylko nieco mi powiedział, bo ja też byłem przekonany, że zupełnie inna jest technologia, zupełnie inne środki gaśnicze, zupełnie inne służby są do tego angażowane, a tu okazuje się, że zupełnie nie i sytuacja wygląda odrobinę inaczej, niż bym się tego spodziewał. Słuchajcie, ja muszę na chwilę wyjść, ale zaraz do Was wracam. Będziemy ruszać ze wzniesienia wtedy. Także poczekajcie moment. Nie idę gasić pożaru.
No i dzień dobry, już jestem z powrotem. Więc wracając do kwestii pożarów aut elektrycznych, brygadier Karol Kieszkowski informuje, że spłonęło ich w ciągu trzech lat ostatnio w Polsce szesnaście sztuk. Dla porównania, chociaż to porównanie nie jest zasadne, bo skala jest zupełnie inna, aut spalinowych rocznie płonie od dziewięciu do dziesięciu tysięcy albo od ośmiu do dziewięciu tysięcy. Już teraz nie pamiętam, ile mi tam podał Kieszkowski dokładnie. Ale w każdym razie aut spalinowych płonie no, prawie dziesięć tysięcy w ciągu roku. Oczywiście no, wiemy, ile jest elektryków, a ile jest aut spalinowych i, i w zasadzie ta skala nie jest miarodajna, ale pokazuje, że auta spalinowe też płoną. Mój, ten samochód, którym niedawno jechałem, w sumie był niedaleko od pożaru, bo miałem poważny wyciek paliwa pod maską. No, ale Kieszkowski mi mówił, że strażacy w sumie procedurę mają od kilku lat na gaszenie aut elektrycznych, cały czas się dokształcają w tej kwestii. Korzystają też z informacji od producentów i on mi zasugerował, bym przekazał na kanale widzom tego kanału, żeby mieli w swoim aucie elektrycznym lub hybrydowym tak zwaną kartę ratowniczą. To jest coś takiego, co wyraźnie pokazuje strażakom, gdzie mogą ciąć, gdzie znajduje się akumulator, gdzie są te strategiczne przewody z wysokim napięciem, no i które miejsca mają omijać, a, a w których mogą ciąć, jednym słowem. No i, i Kieszkowski mi mówił, że to zdecydowanie ułatwia akcję ratowniczą. Wspomniał mi też o marce aut, o producencie przynajmniej jednym, który ma nawet takie szybkozłączki do węży pożarniczych, które pozwalają przyłączyć taki wąż do samochodu. No i bezpośrednio zalać na przykład przegrzaną baterię, żeby, że tak powiem, pożar zdusić w zarodku. Oprócz tego Kieszkowski mówił mi, że w sumie to poprawiły się zabezpieczenia przed przegrzaniem, przed uszkodzeniem w czasie wypadku, przed niefachową naprawą także tych, tych elektrycznych samochodów. Także wszystko jest chyba na dobrej drodze, aby takich spektakularnych obrazków już w mediach było mniej. Mam nadzieję, że ich będzie nieco mniej. No a też chyba ludzie będą nieco spokojniejsi, szczególnie ci użytkownicy aut elektrycznych. Pamiętajmy, że to są tylko maszyny. No to, że nie spalinowe, a elektryczne, no to jest zupełnie inna sprawa, ale tam też są wysokie temperatury. Same ogniwa przecież też się nagrzewają, muszą być w odpowiedni sposób chłodzone. No i to jest po prostu technika, technologia, a wszystko czasem się zużywa, czasem się niszczy, wszystko też wymaga serwisowania. No i, i, I warto o tym myśleć w ten sposób, że samochody elektryczne, choć bywają zdecydowanie mniej obsługowe niż te spalinowe, no to wcale bezobsługowe nie są i też wypadałoby je czasem sprawdzać, kontrolować i po prostu zaznajomić się z instrukcją obsługi, bo mając samochód spalinowy, elektryczny, no to, to oczywiście każdy z nas wsiądzie i pojedzie od razu, ale czy to oznacza, że będzie umiał do, dokładnie z tego auta korzystać? Nie jestem przekonany. Myślę, że tu akurat jest całkiem dużo do zrobienia. Ja mam zielone, poczekajcie. Tak. Każdy ma całkiem sporo do zrobienia w tej materii, dokształcać się należy. Tak jak przepisy ruchu drogowego się zmieniają i uaktualniają, tak samo auta się zmieniają. I, no i też warto po prostu zapoznać się z możliwościami, z możliwościami tego samochodu, którym jeździmy. No i z tymi kwestiami bezpieczeństwa też. No, bo każdy z naszych aut ma, ma sporo możliwości, ma też gadżety bardzo często, o których nie wiemy, ma gdzieś jakieś schowki, które nagle po latach, kiedy studiujemy instrukcję obsługi, to się dowiaduję, ej, a ja tu mam taki schowek, taki bajer? No, znaczy chociażby dla fanów warto yy, przejrzeć instrukcję obsługi. Ja już nie mówię, żeby szukać yy, informacji w instrukcji obsługi od Laguny Jedynki yy, z dziewięćdziesiątego dziewiątego roku, no bo tutaj wiadomo, że nic spektakularnego w zasadzie nie znajdę. Chyba nic akurat nie znalazłem. Niestety, myślałem, że mnie coś zaskoczy, ale szukajcie, a znajdziecie. Dobrego dnia. A propos tych pożarów aut elektrycznych to wszystko. Jakbyście mieli jakieś uwagi, pytania w komentarzach, to zapraszam. Mam możliwość odsłuchania sobie jeszcze raz tego, co mi powiedział Kieszkowski. Także z przyjemnością odsłucham, dopowiem, dogram, odpowiem. Pozdrawiam, trzymajcie się ciepło, cześć.